Tu kawalerzystów wznieść tradycyjny toast. Tak się składa, że jestem tutaj wierzchem na rynku już po raz 25 i za każdym razem i dojeżdżam tutaj wraz z towarzyszącymi mi ułanami z 12 Pułku, z Amazonkami. Dojeżdżamy tutaj wierzchem, marszem. Jutro siodłam konia, powrót. Kolejne fajne wspomnienia. Nadzieja, że przyjedzie się tutaj na przyszły rok. Na uroczystość, której tradycja zaczęła się jeszcze w minionej epoce, kiedy o kawalerii nie należało mówić zbyt głośno, kiedy była to formacja, którą usiłowano skazać na zapomnienie. Ale nie udało się, bo żyje duch w narodzie, szczególnie żyje tam, w mieście stolicy zwycięskiego powstania. Powstania, które dobitnie pokazało, że po latach niewoli odrodziła się Rzeczpospolita. Pozwolę sobie za chwilę z moim serdecznym przyjacielem Andrzejem wznieść toast za miasto Poznań, za tradycję ułańską i za pamięć tych, co to nam rękę do wodzy i do szabli układali. A nalewka według rodzinnej kresowej receptury. Czcigodni poznaniacy, za waszą pomyślność, niech żyje Poznań! Kochani, i oby w przyszłym roku, w tym samym miejscu, w jeszcze większym składzie. Daj Boże zdrowie!
Na zdrowie!